Czuję moc! Czuję moc jeszcze raz!
Hej widzowie, z początku dnia drugiego i nie mamy jeszcze planu, bo wszystko nas napierdala, mnie na przykład napierdala nadgarstek, plecy i nogi. Co ciebie jeszcze mam napierdala? Sam.
Mnie nóżki bolą.
Ja nie mogę zrobić zooma. Dobra, ciebie też boli?
Nie, nasz, nie, jestem zmęczony.
Naszego gospodarza też dużo boli, ale gospodarz nie wiem, coś tam, coś tam robi. No i sobie oglądamy Netflixa Minecraft Story, więc pozderki. Zostawcie lajka. Siema, postanowiliśmy wyjść z domu i sobie na razie gdzieś idziemy, nie wiem gdzie, chyba na jakąś działkę. Tu mamy zioło, zioło, nie żartowałem. YouTube, nie demontyzujcie mi filmu, proszę. Jedziemy sobie i jak będzie coś ciekawego, to nagramy, to oglądajcie dalej. Co się stało? Idziemy sobie tak jak teraz widzicie na nogach, patrzymy się tu, a tu taki dildos wielki.
Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację. Wszystko, co widzisz, napisano w nieznanym języku. Próbujemy zrozumieć ten język. Na tablicach jest symbol Głachodrona, wielkiego wojownika i dowódcy.
Już zjedliśmy lody, idziemy dalej. Jeszcze trzy tysiące osiemset kilometrów. Jest gorąco w chuj, ale jakoś dajemy radę.
Kurwa, nagrywacie beze mnie, pierdol A pierdol?
Patrzcie na tą dupę.
Muszę wyłączyć.
Mamy jeszcze półtora kilometra. Droga już posiada większą warstwę cienia. Meffiu jest, Meffiu jest zrage'owany i chce umierać.
To nie nagrywać beze mnie, wyjebane imbecyle. Dobra widzowie, sprawa wygląda tak.
Już, przepraszam, przepraszam.
Kurwo. Sprawa wygląda tak, że wpierdoliliśmy się do jakiegoś lasu, parku, wie co. Nasz przewodnik nas pierdolił, ale nas to nie rusza, bo był i tak chujowy. No i nie wiem, na razie się siedzimy, bo jest fajnie. Widzowie, aktualnie czekamy na autobus, jest w chuj pizdy w gorąco.
No, gorąco, gorąco.
Sambor, no właśnie tak mówi, więc jest gorąco. Tam jakiś debil ogląda TikToka, a drugi debil nie wiem co robi.
O, mam Simona.
Także siema.
Nasz już dobra.
Mieszku. Aż mi odleciał.
No.
Dobra, oddaj mi mojego... Uuu, ja. Stanął mi drugą stroną. Robi piruety.
お前はもう死んでいる。何？
Dostałeś z napeta. <laughs> Znowu.
Czuję moc! Czuję moc jeszcze raz!
Sytuacja wygląda tak, że gówno dzisiaj zrobiliśmy w sumie. Zjedliśmy sobie tylko kolację po powrocie i oglądaliśmy filmiki i TikToki i to wszystko w sumie tyle. Yy, aktualnie jest oglądany jakiś tam gra, a nie zmienia, nie, kurwa, zostaw mnie. Nie zmienia ekranu, bo nie umiem w tym telefonie. Yy, także, o, wam zrobię tak, o. Oglądałem sobie Świętego Graala, coś, nie wiem, co to jest, co oni coś oglądają. Wszyscy sobie leżą w gaciach i on sobie w ogóle, co, co ty jesz?
Daniel. Daniel z kawałkami czekolady.
A, na głoda, no. No tak, o, czekolad, z kawałkami czekolady. No także ten, subskrybujcie i zostawcie lajka, dzięki. Kocham was.
No, tutaj mamy na załączonym obrazku krzew, widać, że on jest bardzo dobrze obcięty, chociaż tutaj oczywiście ogrodnik zbyt się nie popisał.
Nie nagrywaj ukosem.
Widać złe tutaj, złą strukturę tego płotu. Jak tutaj jedziemy dalej, widzimy stare rzeźby. W ogóle jest tutaj stały zamek z wieżą. Miał on kiedyś bardzo dużą rolę taktyczną. Bronił tutaj tych okolic Lubania, czy nie? Widzimy tutaj bardzo piękną architekturę gotycką. I tu, a tutaj jest wysoko.
Jest wysoko. Mamy tu dziesięć metrów.
Ogólnie, jak, jak oceniacie?
E, moim zdaniem e, osiem na dziesięć, dobry zamek, polecam.
Tam są kubki. Patrz, z, z, zrób przybliżenie na kubki. Jakie kubki?
A to masz tą plażę, na którą sobie zaraz pójdziemy.
Nie, idziemy do siebie? Proszę, idziemy do siebie.
No, a więc nawet fajny zameczek. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Co ty chcesz zrobić, kurwa, dziesięciosekundową recenzję? Pojebany jesteś.
Jak min minutowa była.
No tak za krótko, trzeba zrobić jakieś pięć minut przynajmniej.
Eee, tam.